Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym dwa tysiące piętnastym roku i mamy raporcik, pierwszy raporcik, pierwszym filmem u mnie na kanale w dwa tysiące piętnastym roku będzie raport z drogi na szczyt. Mam tutaj w tym momencie już czterysta sześć bitew, troszkę zaspałem, więc jest czterysta sześć, nie ma równego czterystu, ale, ale nie ma to większego znaczenia, ważne, że te raporty są w miarę regularne. No i oczywiście, jak widzicie, T dwadzieścia dziewięć zagościł w moim garażu. W tym momencie mam go już praktycznie na maksa, jeszcze brakuje mi tutaj tego silnika i być może radia, ale tego radia nie jestem pewny, czy będę je robił. Pewnie je odblokuję, bo, bo będę po prostu musiał pozarabiać troszkę hajsu, chociaż, chociaż może nie mam milion kredytów prawie, więc być może, no zobaczymy. Nie, nie chcę na razie dywagować na ten temat, pewnie je odblokuję tak czy, tak czy inaczej. Więc został mi tylko silnik. Na T dwadzieścia dziewięć przejeździłem tylko jedną bitwę na, dziewięćdziesiąt, na dziale dziewięćdziesiąt milimetrów, akurat zgasiłem całkiem nieźle gwiazdkę, gwiazdkę razy pięć i dzięki temu, że miałem dwanaście czy trzynaście tysięcy wolnego expa odłożonego z wcześniejszej gry, odblokowałem szybko to działo, zamontowałem sobie tutaj drążki skrętne, nie, ulepszone, tak, ulepszone drążki skrętne klasy pięć plus i one dodają po prostu udźwigu więcej do, do czołgu. Mogłem dzięki temu założyć sobie to działo sto pięć milimetrów, bo do niego nie potrzeba odblokowywać tej ulepszonej wieży, więc za-, założyłem od razu działo i moduły. Później odblokowałem sobie oczywiście gąsienicę, zdjąłem te drążki skrętne, pierwszy silnik, nie, najpierw odblokowałem wieżę, potem pierwszy silnik, a teraz będę odblokowywał drugi silnik. Te dwa silniki potem są przydatne w T trzydzieści dwa, więc warto to zrobić po prostu na tym T dwadzieścia dziewięć, żeby tam się nie męczyć, zwłaszcza że bez tych silników T dwadzieścia dziewięć jest dość ociężały. No ale nie będziemy opowiadali o T dwadzieścia dziewięć, będzie o nim osobny poradnik na pewno, więc skupmy się na tym, co się dzieje na koncie. Jak widzicie, mam tutaj trzy dni premium w tym momencie, bo udało mi się zrobić misję, wyzwanie W Z sto jedenaście. Udało mi się zrobić misję U S A, czyli zrobiłem sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt fragów i tysiąc pięćset obrażeń. Zrobiłem to na M sześć, zacząłem i na T dwadzieścia dziewięć skończyłem. Wycyrklowałem sobie to mniej więcej tak właśnie, żeby wypadło na ten dzisiaj wolny dzień. Jutro jest piątek. Idę do pracy, ale raczej długo tam nie będę siedział, więc będę miał jeszcze piątek i na pewno trochę soboty na to, żeby powbijać trochę expa i mam nadzieję, że uda mi się przez te trzy dni premium wbić po prostu T trzydzieści dwa i być już na ósmym tierze.
Co tutaj jeszcze mogę opowiedzieć ciekawego? Zajrzyjmy sobie do, do statystyk. czterysta sześć bitew, pięćdziesiąt osiem i sześć dziesiątych procent win ratio, czyli utrzymuje się ono właściwie na jednym poziomie w okolicach pięćdziesięciu ośmiu do pięćdziesięciu dziewięciu procent w tym momencie. Nie udało mi się jeszcze wbić, nie udało mi się jeszcze wbić M-ki na, na T dwadzieścia dziewięć, pierwsza klasa dopiero. No zobaczymy, może to się, może to się uda. Na razie mam dużo takich niezłych, fajnych bitew, natomiast nie ma jednej takiej naprawdę ekstra, która by wystarczyła na tą M-kę. tysiąc sześćset obrażeń prawie średnich, więc myślę, że całkiem, całkiem rozsądnie jak na siódmy tier. Póki co zobaczymy, myślę, że powinno to troszkę wzrosnąć, jeżeli się bardziej postaram. czterdzieści siedem bitew, dopiero sześćdziesiąt dwa procent win ratio, czyli całkiem, całkiem spoko. Zwłaszcza jeżeli rzucam je na siódme tiery, to jestem tam w stanie dużo zrobić, ale i na, na ósemkach nie jestem bez szans, bo to działo daje radę przebijać ósme tiery. Oczywiście T czternaście dalej zarabiam, jeżdżę nią dość regularnie, jeżeli T dwadzieścia dziewięć jest, jest akurat w bitwie, osiemset obrażeń średnich, czyli można fajnie zarobić. No i gaszę głównie gwiazdki na tej jedynce, też tych obrażeń one się już do tysiąca zbliżają pomału. Mam nadzieję, że uda mi się przebić tą barierę tysiąca i, i tyle będzie, i tyle będzie właśnie tutaj w tym, na tej T jedynce nabite. T sto dwadzieścia siedem to jest nowy czołg w moim, w moim garażu. Dostałem tutaj od, od Flexa kod na T sto dwadzieścia siedem i dodałem sobie go po prostu do, do garażu. Dodatkowo dostałem jeden dzień premium, ale jakoś tak za dużo nie grałem akurat przez ten dzień premium. Parę gwiazdek pogasiłem i to chyba właściwie było tyle. Natomiast ten T sto dwadzieścia siedem raz nim się przejechałem. Nie udało się zbić gwiazdki, ale bitwa była całkiem ciekawa. No zobaczymy, może będę go tam od czasu do czasu używał, żeby sobie zrobić trochę wolnego expa. W każdym razie stoi on tutaj w moim garażu. Załoga, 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 załoga. Dwie załogi oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, jedna zostaje typowo na tych czołgach, które, które robię, czyli T dwadzieścia dziewięć, potem trzydzieści dwa i tak dalej. Natomiast druga załoga jest przerzucana między tymi dwoma czołgami i tutaj mamy już zrobioną żarówkę i naprawę. Na drugi park postanowi-, postanowiłem wziąć wszechstronność i reszcie załogi dałem bije. Wszechstronność po to, żeby mi się, po, po to, żeby mi się przyda po prostu w tym momencie, bo dość często mam sytuację, że, że mam zabitego jakiegoś członka załogi, wyleczę go i potem znowu ktoś pada, więc ta wszechstronność się przyda. Natomiast jeżeli skończę biję, no to sobie po prostu zmienię, zmienię tak, żeby mieć biję na wszystkich i na trzeci perk znowu wskoczy pewnie wszechstronność. Kamuflażu nie mam zamiaru robić na tym czołgu. Naprawa jest najważniejsza i żarówka tak naprawdę. Nic innego szczególnie nie jest mi tutaj potrzebne, więc dlatego tak zdecydowałem. Zobaczymy, czy to później zresetuję za golda, czy za srebro. Jeżeli będzie zniżka, to może za golda, natomiast jeżeli nie, to pewnie za srebro. T dwadzieścia dziewięć to samo. Tutaj udało mi się wbić już żarówkę i kończę naprawę pomału i na drugi perk również, również wziąłem sobie wszechstronność, bo załoganci też dość często padają. Natomiast na drugi perk jeszcze się zastanawiam, czy to będzie bija, ale, ale chyba nie. Zrobię sobie po prostu takie perki bardziej specjalistyczne i potem na końcu ewentualnie sobie je zresetuję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Już mam full zestaw, tutaj widzicie modułów, czyli wentylacja, dosyłacz i, i stabilizator dla, dla czołgów ciężkich, więc jestem z tego całkiem zadowolony. Bardzo mi pomogła ta, ta zniżka, która w tym momencie jest na, na moduły. Warto z tego, z tego korzystać i, i sobie kupić troszkę tych, troszkę tych czołgów. O, tutaj właśnie mam jeszcze jedną rzecz, którą mogę sobie zamontować. Zamontuję od razu, żeby się nie marnowała, żeby się nie kurzyła w garażu. Tutaj już więcej nic nie mogę, a to skupianie zawsze się przyda na te czternaste, bo to działko skupia dość długo. Dobra, to mamy załatwione. Załogę mamy załatwioną. No i tak właśnie wygląda, wygląda konto w tym momencie. pięć tysięcy ponad free expa. Nie mam go zamiaru wydawać w tym momencie na nic. Będę go zbierał na trzy dwójkę, żeby na tej trzy dwójce jak najszybciej odblokować moduły. Ewentualnie może zostawię ją na sto trójkę ten, ten free exp. Jeszcze zobaczę, jeszcze tego nie zaplanowałem, zależy jaka będzie jego ilość. Jeżeli będzie go naprawdę sporo, to być może rzeczywiście lepiej zostawić na sto trójkę, żeby tam jak najszybciej odblokować to, to działo, które ma więcej penetracji, bo jeżdżenie z tą sto piątką będzie pewnie sporym problemem na dziewiątkach, więc, więc może zostawię po prostu ten free exp na, na dziewiątkę. Jeszcze nie, nie zdecydowałem, jeszcze zobaczymy. Coś tu jeszcze możemy zobaczyć w statystykach. Z tego co pamiętam, mam jakieś dwa tysiące trzysta W N-ów na tym, na tym koncie, czyli nie jest jakoś tam rewelacyjnie, bez przesady, ale nie jest też, też słabo, zwłaszcza że nie gram z Golda, czyli jeżeli mnie losuje czołgami na dwa, dwa wyższe tiery, to, to po prostu muszę się troszkę pomęczyć, żeby, żeby nabić obrażeń, tak to bym przełączał na, na złoto nawet i, i można by naprawdę dużo więcej W N-ów wycisnąć. No i nie gram też ta jedynką, którą naprawdę idzie bardzo, bardzo nabijać sobie W N-y. Uważam, że jest to jeden chyba z lepszych czołgów w tym momencie do nabijania W N-ów. Bitwy z tysiąc pięćset damage'u to nie jest naprawdę nic niezwykłego na tym czołgu i, i gdybym chciał podpompować konto, to właśnie chyba na tym, na tym czołgu bym sobie troszkę pośmigał. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Chyba już nic, nic więcej. Statystyki sami widzicie, jak to wygląda, więc chyba nie ma o czym opowiadać. Może sobie puścimy bitwę po prostu jakimś T dwadzieścia. Nie, nie będziemy puszczali bitwy. Pokażę wam po prostu, wybiorę jakąś powtórkę i, i zobaczycie ją w osobnym odcinku. Niech to podsumowanie będzie podsumowaniem i niech to będzie po prostu w takiej zwartej, treściwej formule.
Aha, chciałem jeszcze powiedzieć, że zauważyłem, że naprawdę bardzo dużo osób zainspirowałem tą serią do tego, żeby też robili sobie właśnie takie nowe konto. Naprawdę bardzo dużo osób odzywa się do mnie i mówi, że, że im się to spodobało, że też próbują, że sobie kupili T czternaście, że sobie kupili inne czołgi premium, robią różne linie, ale duża część robi właśnie tą samą linię i, i naprawdę jestem zaskoczony. Sam muszę powiedzieć, że odkrywam tak jakby wota na nowo, bo naprawdę gra na tym koncie sprawia mi bardzo dużo przyjemności, w przeciwieństwie do gry na swoim starym koncie, gdzie naprawdę momentami odechciewa mi się zupełnie wota, natomiast tutaj się przełączam tutaj, gram sobie zupełnie bez stresu i, i być może to jest fajna odskocznia, żeby, żeby sobie takie coś stworzyć i zawsze móc na takim drugim koncie troszkę pograć, więc zastanówcie się nad tym. Teraz jest bardzo dobry moment na to, żeby sobie takie konto zrobić, kupić czołg premium piątego tieru za, za pół darmo i, i sobie po prostu od czasu do czasu na takim koncie śmigać. Dobra, tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do kolejnych. Postaram się zrobić na pięćsetny odcinek, żeby było równo podsumowanie i no i tyle. I powodzenia i szczęśliwego nowego roku oczywiście, bo pierwszego stycznia, a ja wracam sobie do, do farmienia T dwadzieścia dziewięć i słuchania topu wszechczasów w trzecim programie Polskiego Radia. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Jeszcze na koniec jedna rzecz, która wynikła za chwilkę po nagraniu tego odcinka tak naprawdę. Yy, tutaj jeden kolega, jeden z widzów przekazał mi prezent na to konto, dwa tysiące osiemset golda z tego co pamiętam. Yy, bardzo dziękuję za takie prezenty, naprawdę to dużo dla mnie znaczy. Yy, I chciałem tylko powiedzieć, że po prostu nie będę przyjmował prezentów na to konto, bo tak jak obiecałem na początku, nie chcę wydawać złota na tym koncie. Chcę grać zupełnie tak, jakbym grał za darmo, czyli uzyskałem kod, kod bonusowy na początku za darmo, wykorzystuję wszystkie promocje, eventy i tego typu rzeczy i staram się po prostu nie wydać ani złotówki na to konto i zobaczyć, jak, jaki poziom uda mi się osiągnąć gry, dlatego nie przyjąłem tego prezentu. Bardzo za niego dziękuję, bardzo to, bardzo to doceniam i cieszę się, że podoba się Wam ten, ten pomysł z tą całą serią. A jeżeli chcecie mnie w jakiś sposób wesprzeć, to, to róbcie to po prostu na, na główne konto, które mam w wocie i, i tam będę bardzo wdzięczny za, za, za jeżeli takie prezenty wyślecie. Oczywiście to jest wasza dobra wola, ale nie wysyłajcie mi takich prezentów na, na to konto Cordylier, bo, bo po prostu chcę być z wami fair i postępować tak, jak obiecałem na początku, czyli nie używać złota, a gdybym je użył, to gdybym je przyjął, to pewnie by mnie kusiło prędzej czy później, żeby coś tam z niego, z niego wykorzystać. Dobra, tyle chciałem dodać. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!